Myślisz, że sprzedaż auta to tylko kwestia szczęścia? Błąd. Klucz to czas, a precyzyjnie miesiąc. Więc kiedy nadszedł ten idealny moment na zbycie Twojego pojazdu, aby wycisnąć z niego maksimum? Generalnie najkorzystniejsze miesiące to wiosna i wczesne lato, czyli od marca do czerwca. To wtedy po długiej zimie ludzie budzą się do życia, planują wyjazdy, wakacje, a słońce zachęca do zakupu czegoś świeżego i sprawdzonego. Popyt na samochody, zwłaszcza rodzinne kombi, przestronne SUV-y czy nawet kabriolety, gwałtownie wzrasta, co naturalnie winduje ceny i przyspiesza proces sprzedaży. Nikt nie chce kupować auta w deszczu czy mrozie, prawda? Potem mamy jesień, konkretnie wrzesień i październik, które również stanowią całkiem solidne okno sprzedażowe. Ludzie często szukają wtedy nowszych modeli przed nadejściem zimy albo potrzebują solidnego transportu na nadchodzące chłodniejsze dni. Jednakże im bliżej listopada, tym trudniej, bo przedświąteczne wydatki i ogólne zniechęcenie do przeglądania ofert w niekorzystnej aurze skutecznie studzą zapał potencjalnych kupców. Unikaj zimy, czyli okresu od listopada do lutego. To czas, kiedy auta sprzedają się najwolniej i za najmniej, chyba że oferujesz terenówkę z napędem na cztery koła, która akurat zimą staje się pożądana. Jeśli zgadzasz się ze mną, to daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedziało się o tym. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo.net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.